i w ogóle to nie było tak, że nie grzeszyłam, ale już żyłam tą nadzieją, prawda? Po operacji czułam się bardzo dobrze. Zaraz po operacji w ogóle zaczęłam chodzić, spacerować. Byłam słaba, ale no wiadomo, 5 kroków więcej, 10 kroków więcej. Po operacjach miękkich, mówię z mojego doświadczenia, bo jak ktoś z Państwa nie miał żadnej operacji, to nie wie, o czym mówię, ale nie na kostnych, które bardzo źle się przeżywa i źle je biorę, źle biorę je, no źle je odczuwam, prawda, bo przy fibromialgii ja ból odczuwam 10 razy mocniej, więc jeżeli ja mówię, że to jest operacja bezbolesna, prawie bezbolesna, no bo sobie zdajemy sprawę, że jest to operacja, to jest to do przeżycia. Natomiast, a później też jest wsparcie dietetyka, psychologa, pana doktora. No pewnie zraz wysłałam SMS-a w środku nocy, bo coś tam nie wiedziałam. I pan doktor, prawdę mówiąc, odpowiadał.